All the ways we used to lie, it was long ago now. I could see the starry sky. Afraid to lose everyone, being lonely. Find a place in your heart where you realize every line made a mark on your body, and you can see the reason why. Am I just a zombie? Am I just a zombie in this lonely world? Am I just a zombie? Am I just a zombie in this lonely?
One million hands in the air I can see. This is what I'm waiting for. One million ladies all over me. This is what I'm waiting for.
Także cześć, witajcie w vlogu. Jesteśmy u Gier Dzierbicki. Żniwa rzepaku. Teraz lecimy z kolejną przyczepą. Mam nadzieję, że w miarę mnie słychać i dobrze widać.
Szybę zamknij.
O, teraz będzie dobrze. Lecimy sobie fędzikiem. Jaki to jest fędzik?
czterysta dwanaście.
No i pięćdziesiąt trzy na godzinę, elegancka sprawa. Później też wam jeszcze nagram z pola może jeszcze parę ujęć. Nagrałem też trochę z drona, także będzie wstawka. I zobaczymy, jak to tam wyjdzie. Na razie taki w sumie pierwszy, pierwsze koszenie jest i aż tyle nie ma, nie, nie dzieje się aż tyle. No i jesteśmy na polu, kombajn ruszył. Fędzik też. Później może jeszcze nagram, jak będziemy na kolejnym polu, to będzie akcja na dwa kombajny. Też może trochę się nagra z drona, nie wiem, nie wiem, zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, potem się odezwę. Dobra, także dzisiaj dzień drugi koszenia. Fendt sobie leci. To tam chyba w miarę widać. Zostały trzy hektary jakoś rzepaku. Tutaj właśnie przyjechaliśmy kolejną przyczepą. Są jeszcze dwie puste w sumie. Także na razie w miarę się wyrobiliśmy, żeby to sypać. No jakoś to tam leci, no. Myślę, że jakieś do dziesiątej skończymy to wszystko.
No, dzisiaj jest akcja na dwa Fendty. Kosimy. Także jakoś to idzie, no. Teraz widać w miarę chyba. To tam z tyłu tam jest. Pewnie zaraz będzie sypał sobie. No i robota idzie, no. Na dwa kombajny to... No, także kończymy rzepak. Ostatnie przejazdy zostały. No, także ile sypał, to nie wiem, nie powiem wam. Może potem będę wiedział jakoś. Nie wiem, zobaczymy. To wam napiszę w komentarzu, jak ktoś by się pytał. No tak to no co, no to tyle na tym vlogu. Może nie był jakiś długi i ciekawy zbytnio, no ale trochę się działo, bo parę ujęć nagrałem z rana. Są fajne, mi się wydaje. No i zobaczymy, no. Także trzymajcie się i na razie, cześć.